Z usług detektywistycznych, tylko komentarzy do postów, do moich filmików. Oczywiście za fajne dziękuję, a za jakieś głupotki czy jakieś takie niezbyt przyjemne komentarze oczywiście przypominam, że będzie to blokowane. Nikomu to nie jest do niczego potrzebne, tym bardziej, że jeżeli one były merytoryczne, to byśmy je zostawili. Ale jak to są jakieś głupotki i mądrowanie niezwiązane z niczym słusznym, to niestety będziemy to usuwać i blokować. Przykład dotyczy na przykład chociażby filmiku umieszczonego dzięki publikacji w TVN-ie dotyczącego kontroli przyzwoitości <laughs> korzystania z zwolnień lekarskich, kontroli, które wykonuje ZUS. I oczywiście komentarz jednego z panów, że to jest jakaś bzdura, nieprawda, albo że to jest prześladowanie. No tak, ZUS prześladuje osoby, które udają, że są chore i zamiast chorować leżą sobie na Majorce. No tak. Lub na przykład są do tego stopnia chore, że nie mogą chodzić, ale potem ćwiczą na siłownię lub uczestniczą w biegach. No fajne prześladowanie. No ja myślę, że sprawa po prostu wygląda pewnie dla każdego. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, przepraszam, oczywiście o to chodziło. Chodzi tutaj przecież o kwestię tego, że jeżeli my będziemy pracodawcą i my będziemy płacić za takich cwaniaczków, którzy udają, że nie mogą pracować, a potem się bawią, a za nasze pieniądze lub za pieniążki was wszystkich, bo wiadomo, jeżeli ZUS płaci, no to są pieniądze nas wszystkich, całego społeczeństwa, no to to jest moim zdaniem normalne, że taka kontrola przebiega, że takie osoby się piętnuje i że to nie jest żadne prześladowanie, tylko naturalne, powiedzmy, podejście do sprawy i ucinanie cwaniaczkom rączek. Natomiast jeszcze jest jedna kwestia, że jeżeli już ktoś pisze, że tak nie wolno, można i tak dalej, no to proszę się odnieść do faktycznych chociażby paragrafów prawnych, tak? Bo przypominam, że ZUS jak najbardziej ma prawo korzystać z takich kontroli i je coraz częściej robi. Wychodzą różne ciekawe sprawy. Dodatkowo pamiętajcie, że pracodawca również może dokonywać takich kontroli. Oczywiście jest pewien wymóg, który mówi, że pracodawca, który zatrudnia powyżej 20 pracowników, może na własną rękę dokonywać takich kontroli, czyli sam pojechać was skontrolować lub wysłać innego pracownika, nie wiem, z działu kadr, czy z działu kontrolingu, czy compliance chociażby nawet, żeby zrobić jakieś wewnętrzne dochodzenie na tą okoliczność nienależytego, niewłaściwego korzystania ze zwolnień chorobowych. No i jeszcze jedna kwestia chociażby związana z tym, że taki pracodawca może przekazać taką sprawę do biura detektywistycznego, który wykona taką kontrolę na niego.
Opiszę całą sytuację, że wy zamiast tutaj chorować, to sobie leżycie na plaży w Mielnie czy na Majorce, czy jesteście na siłowni. I oczywiście znowu, no faktycznie, jeżeli ktoś żyje z tego, że on udaje, że pracuje, a chce sobie leniuchować na koszt pracodawcy, no to powie, co to ma być, to jest jakieś prześladowanie. Natomiast znowu punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Jeżeli jesteście cwaniaczkami, no być może każdy z nas czasami, nie wiem, w latach szkolnych wagarował, tak? Być może, że jak już zaczął pierwszą pracę, to czasami też próbował wagarować, udawać, że nie może pracować, wrócić szybciej do domu, czy nawet faktycznie dłużej zostać na zwolnieniu lekarskim. Natomiast są zawsze pewne granice takich procederów. Jeżeli ktoś z tego zrobił stały życiowy, nie wiem, powód, nie wiem, stały życiowy, powiedzmy, proceder, aby mieć więcej wakacji, no to naprawdę już jest nieuczciwe i nieprzyzwoite. No i druga kwestia, wracając do komentarzy pod GPS-em. Oczywiście, ja doskonale zdaję sobie z niektórych rzeczy technicznych sprawę. Chociażby właśnie z tego, że naklejka, którą pokazuję, naklejka TAG, ona nie jest typowym GPS-em, ona nie ma w środku GPS-a. Natomiast ja przecież post, czy reklamę, czy ofertę wrzucam dla ogółu społeczeństwa. No przecież nie będę tam pisał, czy opowiadał 3 godziny, że to jest technologia prawdziwego GPS-a, typowego GPS-a, a po prostu taga, który, ja to zawsze mówię, jest pasożytem, który pasożytuje na GPS-ach, które są obok, czyli pasożytuje na telefonie obok. Zaloguje, złapie się z nim i będzie korzystał z GPS-a tego telefonu. No czy pośrednio nie jest ta naklejka, ten tag tym GPS-em? No oczywiście technicznie nie, ale czy tutaj chodzi o jakby testy techniczne? Nie. Każdemu z nas, każdemu z Was chodzi przede wszystkim przecież o to, żeby to było skuteczne. Jeżeli chcecie namierzyć wasz ukradziony samochód, czy zobaczyć, gdzie wasze dziecko broi po nocach, to oczywiście ten tag będzie skuteczny, choćby on się nazywał GPS-em czy tagiem. Także proszę was już, nie bądźcie złośliwi. Jeżeli komentujecie, to tylko tak powiedzmy, dopowiedzcie coś od siebie technicznie, natomiast nie wyśmiewajcie się, bo naprawdę ja też to wiem. Cześć, pozdrawiam, miłego dnia.